To jest druga edycja Kongresu Morskiego. Myślę, że, że jest potrzebna. Nie mieliśmy do tej pory tego typu imprezy, która by zbierała przedstawicieli całej branży portowej, ale też branży, które wokół portów funkcjonują.
Perspektywa dwa tysiące trzydziestego jest niby nieodległa, ale jednak dużo może się zmienić. Jeszcze kilka lat temu nikt nie rysował takich scenariuszy, w których będą zablokowane ropociągi. Dzięki temu ładunki ropy spłynęły do Gdańska i ten cały wolumen przeładunków odbywa się właśnie tutaj. Natomiast zdecydowanie musimy wykorzystać, to już trochę przespaliśmy, swoją szansę stać się hubem zbożowym dla towarów z Ukrainy i w ogóle takim hubem agro dla, dla największego producenta w Europie, jakim jest właśnie Ukraina.
Ta infrastruktura była zapomniana przez wiele lat. W tej chwili kładzie się nacisk na terminale kontenerowe, ale kon-, terminale kontenerowe to nie wszystko. Mówimy o infrastrukturze dostępowej, czyli nabrzeżach, kanałach. One są w tej chwili zbyt płytkie, to znaczy niedostosowane do potrzeb współczesnego świata, do statków typu Panamax. E, także potrzebujemy tej infrastruktury bardzo, bardzo mocno. Resztę sobie wybudujemy sami, natomiast infrastruktura dostępowa, nabrzeża i kanały.
Najbardziej istotnym jest to, żeby zwiększyć przepustowość portową, zarówno z infrastrukturą dojazdową, czyli logistyką do portów, to jest bardzo ważna inicjatywa, oraz rozwój tych portów i rozbudowa ich. My jako Radiolex chcemy wspierać, już to robimy, już uczestniczymy w wielu projektach, przede wszystkim wspieramy infrastrukturę portową w dynamice oraz w innowacyjności.
Potrzebny jest ten dialog i potrzebna jest ta bliska komunikacja. Wczoraj padł też temat na przykład od prezes Zarządu Morskiego Portu w Gdańsku o budowaniu strategii dwa tysiące pięćdziesiąt dwa tysiące sześćdziesiąt. Bardzo dobrze, tylko z drugiej strony bardzo dobrze, żeby właśnie w to włączone było całe środowisko, budowanie strategii portowych, czy to w Gdyni, w Szczecinie, Świnoujściu. I mi się wydaje, że to jest kluczowe, żeby wspólnie, wspólnie do tych tematów podejść i wspólnie je rozwiązywać.
Gdynia została troszeczkę w tyle z, z inwestycjami dostępowymi, szczególnie w porównaniu z, z Gdańskiem. Brakuje Gdyni inwestycji, które były zdiagnozowane no, wiele lat temu, dziesiątki lat temu. Droga Czerwona, rozbudowa drogi dwieście jeden kolejowej, który, która pozwoli Gdyni jako takiej zapewnić polskiej gospodarce drugi korytarz transportowy.
W porcie Gdańsk przeładowujemy w tej chwili tak naprawdę sto procent zapotrzebowania Polski na ropę naftową. Zapewniamy też bezpieczeństwo energetyczne pod kątem dostaw paliw kopalnych pozostałych, konwencjonalnych. Natomiast to nie wszystko, bo oczywiście wiemy, że przed nami, a właściwie już dzieje się transformacja energetyczna i w tym też Port Gdańsk chce mieć swój udział. Stawiamy na zielone technologie i tu chcemy inwestować też w terminal instalacyjny, bo tylko wtedy ta cała gałąź energetyki wiatrowej i ten local content, o którym wszyscy mówią, pojawi się właśnie w naszym regionie.